Witamy Was bardzo serdecznie
Tak.
w materiale. To nie będzie długi materiał, ale mamy tutaj opuszczone gospodarstwo. Jeszcze nie będę Wam pokazywał.
No. Nie zdradzaj.
Dostaliśmy tą miejscówkę od pana Damiana z kanału URBEX moją pasją.
Znajomego ziomka Damiana. Bez moją pasją.
Zapraszamy tam również do niego. Dziękujemy za podanie tego miejsca, bo jest naprawdę przekozak. Dobra, jak widzicie, jest tu naprawdę masę sprzętu rolniczego. Mamy tu piękną, starą Wistulę jeszcze. Kurde, to jest kawał historii tu stoi. Kawał historii tu stoi. Tu jest Wistula. Ja pierdzielę.
Naszej polskiej produkcji kombajn.
O. Tu mamy żukietę, tak zwaną. Żuk. My raz widzieliśmy żuka, ale z plandeką, a tutaj jest zabudowany, widzę. Jeszcze zegary zostały. Ile? 86 tysięcy przebiegu ma ten żuk. Tu mamy wóz. Wóz stary. Kurde, tu jest naprawdę masa sprzętu w tym gospodarstwie. To jest chyba Orkan, o ile się nie mylę. Chyba tak, chociaż nie wiem, nie jestem pewny. Chyba Orkan. Tu mamy zamknięte, więc nie będziemy wchodzić. I tak. Tu mamy C28, dobrze mówię? Jeszcze ze znaczkiem. Podobno, że ludzie tak się biją o ten znaczek. Ciężko jest dostać stary znaczek Ursusa. Kurde. Jest naprawdę pięknie tu. Ja nie mogę. Coś pięknego. Tutaj raczej nic nie ma w budynkach. Do domu też również nie da się dostać. Ale najważniejsze, że maszyny są, nie?
Tu jeszcze samochód jest. Chyba. Z tego co ja tu widzę, ale nie będziemy otwierać. Nie. Karol! Siuntka tu stoi. I to chłopie w takim stanie, że mamy siewnik. Stary jeszcze, te stare koła ma. I tu mamy Ursusa C360. Kurde. Tu jest naprawdę masę, masę sprzętu. Widać, że olej tu kapał. O ja. 16... Nie. 1600 motogodzin, no to jest dosyć. Moim chyba tak. Jest dosyć. Ej, widziałaś tam w ogóle też 60 stoi w tym garażu.
No.
No.
Do tego domu nie da się wejść. Jeszcze tam jakiś buda od czegoś jeszcze jest w tych krzakach.
Ale tu widać, że ktoś jeździ. Ty, ale tu ktoś musi jeździć. Tu mamy sadzarkę jakąś. Chociaż nie wiem, bo ja aż tak to się nie znam. I tu mamy kabinę jakąś. Prawdopodobnie od stara. Albo od Jelcza. Nie, jeszcze coś innego. <laughs> Ale... I mamy... To jest kopaczka chyba do ziemniaków. Ale... Tu niestety ziemianka. A tak to nic tu więcej niestety nie ma, więc myślę, że wam się podobało taki króciutki film. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego. Cześć.